Robię challenge dla mojej winorośli. Zobaczcie, tutaj macie taką winorośl. To jest ta odmiana nizina, tak? Wyzwanie polega na tym, oczywiście dla tej winorośli, wyzwanie polega na tym, czy ona będzie w stanie osiągnąć długość 5 metrów. Słuchajcie, zobaczcie, ona jest tutaj prowadzona na jednym pniu. Miała początkowo dwa pędy, dwie latorośle, tak? Ja to po prostu postanowiłem, słuchajcie, uciąć i zostawić ją, i będę ją prowadził, słuchajcie, na jednym pniu. Zobaczcie, w tej chwili tak oto fajnie wygląda, tak? Ona już w tej chwili ma prawie, słuchajcie, 2 metry. Do końca sierpnia, moim zdaniem, ona powinna mieć 5 metrów, czyli powinna tam za samą końcówkę, tam do góry, powinna, słuchajcie, się do... Ja ją tam potem wygnę, tą latorośl, tak? I zobaczymy, jak ona daleko tam, słuchajcie, będzie się pła. Zobaczymy, słuchajcie. Docelowo ona będzie wyglądała, słuchajcie, tak jak te moje tutaj trzy winorośle. Zobaczcie, one są też fajne, takie, zobaczcie, na jednym pniu, tak? Taki jest ogólnie zamysł, tak? Ja tak, słuchajcie, lubię prowadzić. Po prostu podoba mi się to. Przede wszystkim ja nie chcę, żeby mieć tutaj na elewacji domowej, żeby mieć ileś tam różnych zdrewniałych pędów, tak? Ja chcę mieć zielono, chcę mieć tylko jeden główny pęd na samym dole. Można tak, słuchajcie, prowadzić, nie ma tak żadnych przeciwwskazań, tak? Jeżeli chcecie wiedzieć, jak ja to robię, obserwujcie to, słuchajcie, w każdym bądź razie, jeżeli wracając do tej winorośli, tak, to słuchajcie, kluczowym do tego, aby winorośl rosła szybko, zdrowo, jest przede wszystkim wsadzenie ją, odpowiednie wsadzenie ją do gruntu, tak. Jeżeli, słuchajcie, jesteście pasjonatami takimi, że macie tam jedną, dwie, trzy, kilka, załóżmy, winorośli, zróbcie to tak, jak ja to zrobiłem. Zobaczcie sobie w waszym prawym górnym rogu powinno wyskoczyć, jeżeli oglądacie w telefonach, jak ja wsadziłem tą winorośl. Słuchajcie, naprawdę dużo pracy, dużo tam materiału poszło, dużo takiej ziemi, tak, ale słuchajcie, efekty naprawdę są wspaniałe. Czego właśnie tutaj możecie w tej chwili zobaczyć, jakie są efekty. Zobaczcie, jak ona ładnie rośnie. Słuchajcie, też jeszcze chciałbym jedną rzecz poruszyć. Każda, słuchajcie, winorośl jest inna, tak? Ma inne predyspozycje, ma inne parametry. Niektóre po prostu są szybko rosnące, niektóre wolniej rosną, inne mają pędy, słuchajcie, cienkie, inne mają grube. Ja natomiast ze spokojem, siemka, ze spokojem, słuchajcie, ogarniam to, jaka by to nie była odmiana, można ją prowadzić tak, jak się chce. Słuchajcie, ja polecam wam obserwować ten kanał, bo różne będę robił fajne wyzwania, jeżeli chodzi o moje winorośle. Niekoniecznie, słuchajcie, będę miał bardzo dużo owoców, ale słuchajcie, pokażę wam w tym materiale. Tutaj naprawdę jest bardzo dużo, słuchajcie, Pędów, bardzo dużo owoców, zobaczcie, kiści, że tak powiem, tak, gron, niesamowita ilość, słuchajcie, niech mi nikt nie gada, że te winorośle są prowadzone w jakiś zły sposób. Widać efekty, słuchajcie, to jest najważniejsze i ja też wam polecam, abyście prowadzili tak, jak wy sobie chcecie. Także słuchajcie, tyle w tym materiale, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.